Witam wszystkich, z tej strony IVOSLAW i dzisiaj jest pierwszy odcinek z serwera CASHMC.EU. No i ogólnie na początku wam opowiem o tym serwerze, podstawowe komendy i tak dalej, a później sobie najnormalniej w świecie pogramy. I jeszcze wam ogólnie pokażę, co już zdobyłem. A jeżeli ktoś z was już na tym serwerze i wszystko wie o tych komendach i tak dalej, to możecie przewinąć do tej minuty. A ogólnie odcinek jest z tego serwera dlatego, że w jednym z poprzednich odcinków prosiłem, żebyście pisali IP w komentarzach do jakiegoś serwera, którego polecacie. I pan Siema Eniu tutaj, czy tam pani, nie wiem, do nas napisał lub napisała, więc bardzo dziękuję. No i serwer to jest fajny serwerek, sobie obczaiłem. No i ogólnie też na start mówię, że ktoś nie wie, że to jest serwer, gdzie można zarobić prawdziwą kasę. Jak nawet tutaj widzicie, zarabia prawdziwą kasę grając w MC. Jest napisane z prawej strony, więc tak. No dobra, no teraz już bez przedłużania zostawcie subika i łapeczkę w górę, mi się bardzo przyda i zaczynamy. No i tutaj oczywiście IP to jest CASHMC.EU, to jak też widzicie. No dobra, więc to jesteśmy już w lobby. Raczej radzę wam wybrać to, Cashblock 1, a może też Cashblock 2. To jest ogólnie nawet jeżeli na przykład zdobyłeś jakieś itemki tu, to później możesz jeszcze wejść na to, itemki masz identyczne. Różni się tylko tutaj mapkami, nawet jest napisane, że itemy chat oraz hajs jest zsynchronizowana z trybem Cashblock 1. Jedyne co się różni, to po prostu mapa, aby było mniej lagów. No więc właśnie tak, no ale ja sobie wbijam o tutaj. I teraz zobaczcie, jakie tam itemki bardzo fajne. W ogóle złota mam mega dużo, a później wam powiem dlaczego. Tutaj nawet trochę diaksów i super kilofy i siekierki w ogóle diamentowa, unbreaking 2, fortunka 1. No siekierka akurat nie jest bardzo potrzebna, ale też nie mam jakiejś bardzo dobrej. Najbardziej potrzebne są w ogóle kilofy, w ogóle do kopania, bo hajs ogólnie się zarabia tutaj za kopanie. Mieczyki też nie są potrzebne zbytnio, ale ja mam strasznie dobry Sharpness 5, Unbreaking 3, Fire Aspect 2, więc fajny. Jeszcze diamentowy. I ogólnie hajs może wydropić z każdego bloku, więc jeżeli na przykład możesz kopać dirta i też sobie wydropić hajs, nawet jeden grosz wydropiłem z dirta. No i łopatę mam taką, Efficiency 4, Breaking 3, Fortuna 2 i najważniejsze kilofy. Po pierwsze mam taki kilof 5 3 3, Efficiency 5, Unbreaking 3, Fortunka 3, diamentowy, ale no już mu się kończy, więc będę musiał go naprawić w kowadle. I jeszcze mam kilof taki Silk Touch tutaj, Efficiency 4 i Silk Touch, to jest ważne. Go sobie użyjemy. I jeszcze mam trochę itemków w Ender Chestie, nawet fajnych, więc teraz ten zobaczcie. Dwa beacony, emeraldzik, to jest też taka magiczna śnieżka, też wam zaraz powiem, co ona daje. No i 23 bloki diamentów, to jest dużo ogólnie bardzo. 50 bloków irona, 9 złota, 17 lapisu i 21 węgla. Aha, jeszcze tutaj mam takie kilofy Efficiency 4, Fortuna 2, tutaj 3, 3, 3 i jeszcze jest tutaj diamentowy Efficiency 2, taki. No dobra, i teraz tak, ogólnie poza kopaniem na tym serwerze fajne są tutaj te klucze, jest jedna z tak ważniejszych rzeczy. Znaczy, ogólnie są klucze do skrzynek. Najgorsza skrzynka to jest pospolita, 1 tutaj jak widzicie jest ile gwiazdek, ma 1 na 6. Jeżeli klikasz prawym, to możesz tą skrzynkę otworzyć, ale to trzeba mieć klucz. A jeżeli klikasz lewym, możesz zobaczyć, co może z niej dropnąć. I teraz zobaczcie, to jakieś nasiona, no nie najlepsze rzeczy, ale pewnie najlepszy jest tutaj 20 hajsu, ale to nie jest oczywiście hajs prawdziwy, tylko to jest wirtualny hajs tego serwera. Ale pewnie najlepsze rzeczy to jest niepospolity klucz, czyli do jednej skrzynki, do lepszej skrzynki. I jeszcze jest epicki klucz do jeszcze lepszej skrzynki. Więc tak, to jest najgorsza skrzynka, później trochę lepsza to jest 2 na 6, o, niepospolita właśnie. No i tutaj ma troszkę lepsze rzeczy, ale pewnie najlepszy jest beacon, 80 hajsu i rzadki klucz albo epicki klucz. Trzecia najlepsza skrzynka, czy tam trzecia, nie, trzecia najgorsza i trzecia najlepsza chyba też, to jest rzadka. I ogólnie właśnie wam jeszcze nie powiedziałem, bardzo ważny jest brush. Brush to jest coś takiego, że po prostu możesz sobie kopać jak na Crave'ie normalnie. Nie mogłem jeszcze pokazać, bo jeszcze tego nie mam. Można sobie kupić brusha na właśnie stronie tego serwera, no ale no, jeżeli tutaj chcesz zarobić na tym serwerze, to moim zdaniem nie ma sensu wydawać, ale jeżeli tutaj chcesz mega długo grać, no to nawet się opłaca kupić tego brusha, ale to nawet można dropnąć brusha, ale to jest poziom 1 niestety tylko. Najlepszy brush to jest chyba 6, to jest poziom 6, czyli że normalnie jednym kliknięciem kopie ci 6 bloków, więc brushy są mega fajne, fajnie było dropnąć. No to właśnie najlepszy jest pewnie brush, no i do tego epicki klucz, niepospolity klucz razy 2 i rzadki klucz razy 2. Dobra, dalej mamy skrzynkę epicką właśnie. No i tutaj już są nawet fajne rzeczy, jakiś taki magiczny kamień, on tam też ci coś daje w ulepszeniach. No tutaj dwa razy smocze jajo, tutaj 200 hajsu, tutaj nawet jakieś fajne diamentowe rzeczy. W ogóle jest też kilof 333, dwa beacony są, jest tutaj zwykły diamentowy kilof. No i najlepszy to jest właśnie legendarny klucz i epicki klucz razy 3. To dwie najlepsze rzeczy. Jeszcze jest jetpack, to też jest fajne. No dobra, i później już prawie najlepsza skrzynka to jest legendarna. I tutaj mamy brush, poziom czwarta, czyli kopie ci 4 bloki normalnie za jednym kliknięciem. Wyobrażacie to sobie? To jest mega fajne. Też ten magiczny kamień, aż 3 magiczne latarnie, 8 bloków diamentów, ten jetpack, legendarny klucz razy 2 i epicki razy 4. Tutaj w ogóle jeszcze jakiś kask górnika, tutaj 5, 3 wszystko rzeczy, jeszcze kilof jest 6, 4, 3, czyli wyobraźcie sobie, to jest efficiency 4, unbreak, efficiency 6, unbreaking 4 i fortuna 3, więc super. Kilof, tak mi się wydaje, że tak jest, no tak. I jeszcze jest diamentowy mieczyk 6-2.
Więc też super fajny, więc ta legendarna skrzynia jest fajna bardzo. Najlepsza to jest zimowa niby, ale naprawdę nie wiem, czy to są najlepsze rzeczy. Na pewno jest stack diamentów, jest bardzo fajny. To jest jeszcze ten magiczny kamień, ale jest też ranga sponsor, ranga Mikołaj, ranga elita, 100 tej kasy, więc te trzy rangi są niezłe, dlatego że żeby je mieć, też trzeba zapłacić, a tutaj macie je za darmo, one dają wam jakieś bardzo fajne rzeczy, więc no macie darmowe coś, za co normalnie trzeba płacić, więc to jest przydatne. Jeszcze kilo 643 diamentowy. No i tak. No i ogólnie tych wszystkich skrzynek, klucze można tam sobie jakoś w różny sposób można zdobyć. Można je kupić za prawdziwe pieniądze, można je kupić za wirtualne pieniądze, można za questy dostać, a ten klucz można dostać tylko, trzeba tutaj wpisać komendę śnieżki i tutaj widzicie jest zimowy klucz i kosztuje on 64 magiczne śnieżki, a magiczne śnieżki masz 0,005% szansy, że ci wydropi, czyli mega mało. No naprawdę to jest, wiecie, jak to jest mało, jest, naprawdę prawie nie ma szans, więc to trzeba grać, po pierwsze trzeba grać mega warta, po drugie trzeba grać ultra długo na tym serwerze, żeby mieć ten klucz, więc nie wiem, czy to jest aż taki fajne, ale no, ale może jest. Dobra, czekajcie, ktoś mi rzucił tutaj bez sensu coś. Dobra. Ja ogólnie, jak już możliwe, że zauważyliście jedną taką śnieżkę właśnie. To jest taka, to tylko nie pomylcie to ze zwykłą śnieżką, musi być taki napis, że tam magiczna śnieżka, specjalna zimowa waluta i tak dalej. O, ktoś mi diaksy rzucił, dobra, fajnie. Teraz wam jeszcze powiem podstawowe komendy. No pewnie najważniejsze to jest, żeby się dostać na spawn, po prostu wpisujecie spawn i jesteście tutaj. Dalej, jeżeli wpiszecie warp, to macie parę rzeczy. Może być warp enchant i po prostu wtedy jak tutaj tam pójdziecie, to do stołu z enchantowaniem, do enchant table, tutaj macie też craftingi, macie też kowadło. Do tego, jakie są jeszcze warpy? Tutaj macie warp działki i po prostu można tutaj założyć działkę. No i fajne w działce jest to, że tam nikt ci inny nic nie może robić, tam zawsze możesz się dostać, ale no mega słabe w działce jest to, że trzeba za nią też płacić, w ogóle ja raz miałem i mi się zepsuła, wygasła, więc ogólnie działki nie polecam. A w ogóle też mega problemem w działce jest to, żeby założyć działkę, to musicie iść normalnie z 1000 kratek w ogóle gdzieś. A i tak za 1000 kratek jest pewnie jakiś ocean znajdziecie, więc to jeżeli jesteście mega cierpliwi i mega chcecie tą działkę, no to okej, ale no ja jej robić nie będę raczej. Jeszcze mamy warp, z najważniejszych warpów to jest sklep. No tylko, że to wystarczy sobie wpisać tutaj do tego gościa się tepiecie, a jak tutaj widzicie, dostępny również pod sklep, więc wystarczy po prostu sobie wpisać sklep i to jest komenda chyba, której najczęściej używam, tak mi się wydaje. I to tak, macie sklep prosty i możecie sprzedawać różne te rzeczy za wirtualny hajs, a później za ten wirtualny hajs możecie kupić takie klucze właśnie. Legendarny klucz kosztuje 500, Epicki 350, rzadki 50, to jest, jaki to jest, nie wiem, ale za 30, aha, to jest ten najsłabszy, czyli pewnie pospolity, czy tam niepospolity, i kask górnika. Kask górnika można, koszt przedmiotu aż 10 tysięcy i kask górnika mnoży drop kasy z bloków o 1.1, no więc dzięki temu możecie zarobić więcej, więc to jest przydatne. I tam widzicie, że kask górnika tam też gdzieś można wydropić, więc fajnie. Do tego mamy jeszcze sklep za spędzony czas, więc jeżeli dużo tutaj gracie, to możecie dostać klucze albo jetpack za właśnie spędzony czas. Ja na razie gram tutaj 14 godzin 50 minut na tym serwerze, a żeby na przykład, tylko też bardzo się opłaca na przykład tutaj chwilę, na przykład jeżeli, nie wiem, idziesz sobie zjeść obiad, to zostaw, żeby jeżeli tam to ci nic przeszkadza, żeby komputer tutaj był włączony, to też wam dostaje czas, więc wiem, to jest trochę bez sensu, no ale można tak czasami zrobić, ale tak w sumie zbytnio nie robiłem, możliwe, że maksymalnie z pół godzinki tak dostałem, ale ogólnie na razie to bym mógł sobie kupić. Niepospolity klucz się nie opłaca, rzadki też się nie opłaca, no i epicki się dosyć opłaca, ale jest aż 24 godziny, więc jeszcze mnie na to nie stać. I ostatni rodzaj sklepu to jest, czekajcie, to jest właśnie taki rynek graczy. I tutaj można samemu coś sobie wystawiać albo kupować. Tylko to moim zdaniem, ja tutaj na razie jeszcze nic nie wystawiłem, ale no to jest moim zdaniem bez sensu, no bo tutaj wszyscy wystawiają jakąś mega drogą. Po prostu zobaczcie, nie wiem, jakiś tutaj, kurczę, red, nie no, tutaj redstone akurat jest ten tani, ale no mega drogo sobie, nie wiem, jakiś pół staka grasa za, nie wiem, za 100, za 100, a za 100 moglibyście sobie kupić, no coś dużo lepszego, nie wiem, jakiś kluczyk albo coś. A wystarczy mieć Silk Touch i już macie nieskończoność grasa. Tutaj mam już Silk Touch. Nie wiem, tutaj w ogóle jeszcze jest jakiś za 5000 jakiś stack żelaza nieprzepalonego, więc to się czasami może do pikonów się opłaca albo coś, ale ogólnie zazwyczaj tego sklepu tutaj nie polecam, bo nawet nie ma jakoś zbytnio fajnych rzeczy. Lepiej sobie pokopać. I ogólnie jak też ludzie jakieś rzucają jakiegoś kobla albo coś, no to warto po prostu przyjść, podnieść, to sobie sprzedać w sklepie. Bo teraz zobaczcie, tu jest sklep, nie wiem, mogę sprzedać sobie na pewno redstone'a całego, tutaj kobla i ludzie mi tutaj rzucili. Jejku, jakie fajne rzeczy oni mi rzucili, o kurde, to jest diamentowa. Nie no fajnie, na przykład wiecie, że no patrz, te kilofy mi wszystko ludzie mi tutaj rzucili. Jakieś w ogóle super kilofy są tutaj i rzeczy, więc czekajcie, buty, ja mam 5, 3, 3, a co buty 5, 4, no dobra, i widzicie, już mam super za darmo jakieś buty. No ale ogólnie najważniejsze jest, znaczy nie najważniejsze, ale może jedną z najważniejszych rzeczy jest to, że po prostu żeby sobie kopać, żeby po prostu gdziekolwiek pójść, to trzeba kliknąć tu. Jeżeli właśnie masz jakąś rangę, na przykład jeżeli masz elita, masz 10 tysięcy kratek cię tepie, więc tam na przykład będzie, no masz dużo większe szanse, że ktoś tam już nie kopał albo coś takiego. A ja na razie nie mam jeszcze żadnego, właśnie żadnych z tych rzeczy. Na przykład tutaj VIP jest za 4000 kratek, ale ja mam gracza, no więc po prostu się tepię i tutaj mogę sobie w dół się właśnie tutaj, nie wiem, kopię się w dół.
I później już normalnie, czekajcie, mi się znowu ktoś wyrzucił to. I później normalnie zwykłym kilofem mogę się już kopać. A później, żeby wrócić, oczywiście znowu wpisujecie spawn. No dobra, uff, najważniejsze rzeczy już chyba powiedziałem. Teraz jeszcze wam powiem tylko jedną komendę, którą ustawiłem, której dużo osób może nie znać. Ogólnie questy. Wpisujecie quest i tutaj macie dużo właśnie questów, za które macie na serio fajne rzeczy. Na przykład tutaj ja już pierwsze dwa questy zrobiłem, ale jest taki, zobaczcie, wykopię 500 rud złota i dostaję 3 sztabki nederytu i 20 tej kasy wirtualnej. Mi zostały dwie właśnie specjalnie, dwie do wykopania rudy złota specjalnie, co zostawiłem, żeby to zrobić przy was. No i właśnie stąd mam aż tyle tego złota. A za pierwsze dwa też dostałem trochę kasy i jeszcze dostałem ogólnie klucze, no ale klucze jakieś tam rzadkie, więc nikt z nich nie wydropiłem. Można robić ogólnie dwa questy na raz i jeszcze robię właśnie quest Nerd 2, się nazywa, po prostu spędź 500 minut na serwerze, ja mam już 262. No i te dwa questy robię na raz, a nagroda to jest rzadki klucz i 5 kasy. Rzadki to już nie jest aż taki słaby, rzadki to jest ogólnie ten. No i można wydropić brasza już, może jakieś tutaj epickie klucze, więc już nie jest aż tak źle. Okej, a teraz już naprawdę zaczynamy rozgrywkę. No więc najpierw sobie po prostu tepnę się w randomowe miejsce i spróbuję wykopać te dwie rudy złota. Okej, już jestem w randomowym miejscu. No i co, kopię się w dół i no kopiemy. Pewnie będę szukał na jakiejś takiej około 10 kratce może. Na razie jestem na 40, więc jeszcze trochę. I też później będę to całe złoto musiał przepalić i albo je sprzedam, może trochę sprzedam, a trochę zostawię sobie. A, i teraz jeszcze coś, na co pewnie bardzo dużo osób w ogóle, możliwe, że niektórzy nawet wchodzi na ten filmik tylko po to, żeby się o tym dowiedzieć, czy tutaj wypłacają hajs i tak dalej. Ja, jak możliwe, że zauważyliście, mam pieniądze 1 zł przecinek 04 grosze. Żeby coś sprawdzić, można po prostu pisać ile i tutaj macie, że posiadasz 1,04 PLN. A żeby wypłacić, jak tutaj wpiszcie komendę wyplać, to tutaj ci pisze pieniądze wypłacane są na Discordzie, w tikecie, aby wypłacić pieniądze, coś tam, coś tam, coś tam, potrzebujesz minimum 10 zł. Czyli po prostu jakbym miał 10 zł, to będę mógł sobie wypłacić. Na razie jeszcze, no nie wypłacałem ani razu, bo jeszcze tyle po prostu nie zdobyłem. Ale z tego co wiem, dużo o tym oglądałem i tak dalej, że tutaj ten serwer nie oszukuje, więc tutaj serio, ja im ufam. I jeszcze też taka fajna rzecz, że ogólnie tutaj zakopanie bloków, jak możliwe, że też zauważyliście, od razu dostaję darmowego expa, więc później przy enchantowaniu to serio się opłaca.
O kurde, kurde, to są diaksy w ogóle. Patrzcie, ile w ogóle tutaj, jak zauważycie, mam fortunkę 3. Dobra, teraz mam 15 diaksów, znaczy jest taki 15. Zobaczymy, ile mi wydropi. Raz, dwa, trzy. Wykopałem 3. Czy normalnie powinien mieć 18, a z fortunką mam 19. No dobra, to aż tyle mi nie dało. Jeszcze wchodzę do sklepu i sobie od razu to wszystko sprzedaję. Ale teraz na razie diaksów zbytnio nie potrzebuję, mam nawet sporo, a potrzebuję dużo bardziej tego złota znaleźć. Okej, dobra, dobra, mamy, widzowie, złoto, więc fajnie. I uwaga, czyli brakuje mi się wydaje, że dwóch, i tak, 1 i 2. Jak widzicie, mam zadanie ukończone i teraz, czekajcie. Dobra, widzowie, niestety, jestem załamany, okazało się coś mega strasznego. Nie dostałem tych 3 sztabek nederytu, bo wyobraź sobie, miałem pełne EQ. No kurde. No to jest... No aż nie będę tego komentował, no. Nie dostałem 3 sztabek nederytu, wiecie, jakie kilofy mogłem z tego i rzeczy zrobić, bo kurde, miałem pełne EQ, no. No i teraz, no, szkoda, dostałem tylko hajs, ale no mało. I teraz mam 62, no. No więc bardzo, bardzo słabo, no ale trudno. Takie porki trzeba wytrzymać, no ale serio, ja mam takiego pecha w tym. No ale dobra. Więc teraz tak, sprawdzę sobie, jaki jest następny quest z kopania. Czy dobra, wykop 500 rud złota, jest stany 30, niepospolity klucz. No słabo, słabo, dużo gorszy niż poprzednie. Nie wiem, no pewnie już nie uda mi się odebrać tego nederytu, no jest mi mega smutno, no ale trudno. No dobra, no to pewnie sobie pokopię trochę poza odcinkiem. A może na odcinku zobaczę. A dzisiaj już pewnie będę jakoś kończył, więc zostawcie suba i łapeczkę w górę. To był taki odcinek, gdzie tam ogólnie opowiadałem wam o tym serwerze, podstawowe komendy. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzu. No i ogólnie chciałem odebrać 3 sztabki nederytu i w ogóle, no ale no mega jest mi smutno. Wiecie, ile czasu kopałem to wszystko, no ale trudno, no zbieram doświadczenie przez to. No i tak, no dzisiaj już nie przedłużam, zostawcie suba i łapeczkę w górę i nara.